Co się stanie w wyścigu między McLarenem P jeden, Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder i LaFerrari Aperta? Dowiemy się, bo będę się nimi ścigał na ćwierć mili. Jestem Matt Watson, a to jest carwow. Z wyścigiem Świętej Trójcy.
The McLaren P one has a three point eight litre twin-turbo V eight with an electric motor, nine hundred and sixteen horsepower, nine hundred newton meters, rear-wheel drive and a seven-speed dual-clutch automatic gearbox with launch control.
McLaren P jeden ma silnik V osiem trzy osiem litra, podwójne turbo. Silnik elektryczny też tu jest, to razem dziewięćset szesnaście koni. dziewięćset newtonometrów napęd na tył, siedmiobiegowy dwusprzęgłowy automat.
It weighs around fifteen hundred kilos and today is worth more than one million pounds.
tysiąc pięćset kilo i dziś jest wart ponad milion funtów.
The Porsche nine eighteen Spyder has a four point six litre naturally aspirated V eight with two electric motors, eight hundred and eighty-seven horsepower, one thousand two hundred and eighty newton meters, all-wheel drive and a seven-speed dual-clutch automatic with launch control.
dziewięćset osiemnaście Spyder ma V osiem, cztery sześć litra. Dwa silniki elektryczne, osiemset osiemdziesiąt siedem koni, tysiąc dwieście osiemdziesiąt newtonometrów, napęd na cztery koła, siedmiobiegowy dwusprzęgłowy automat z procedurą startu.
It weighs around sixteen hundred kilos and today is also worth more than one million pounds.
tysiąc sześćset kilo i dziś jest wart ponad milion funtów.
The Ferrari LaFerrari has a six point four litre naturally aspirated V twelve with an electric motor, nine hundred and sixty-three horsepower, nine hundred newton meters, rear-wheel drive and a seven-speed dual-clutch automatic with launch control.
Ferrari LaFerrari ma wolno ssące V dwanaście sześć trzy litra. Z silnikiem elektrycznym dziewięćset sześćdziesiąt trzy konie, dziewięćset newtonometrów, napęd na tył, siedmiobiegowy automat z procedurą startu.
It weighs around sixteen hundred kilograms and today is worth more than three million pounds.
tysiąc sześćset kilo około i dziś jest wart ponad trzy miliony funtów. To jest coś wyjątkowego, nigdy nie jeździłem P jeden.
Now this is something special. I have never ever driven a McLaren P one. So here we are, first time I'm gonna drag race it, of course.
Więc oto jesteśmy, pierwszy raz będę się nim ścigał. To w końcu święta trójca.
We have the Holy Trinity.
Niesamowity skład, coś co zawsze chciałem zrobić, odkąd te samochody zostały wypuszczone dekadę temu.
This is an incredible lineup, something that I've always wanted to do since these cars were released a decade ago. Who am I gonna be racing against?
A z kim będę się ścigał?
Well, let's find out. Who's in the Porsche?
Dowiedzmy się, kto siedzi w Porsche.
Say hello.
Cześć stary, to ja, Rory.
Hello Matt, it's me, it's Rory.
Będę z tobą brutalnie szczery.
So Rory, be brutally honest with you, I think you've got the easiest car to drive.
Myślę, że masz najłatwiejszy samochód do prowadzenia. Tak, to po prostu duża Panamera.
Yeah, this is just a big sort of Panamera e-hybrid, isn't it, really? I'll be honest, I'm extremely thankful I'm in this.
Będę szczery, jestem niezmiernie wdzięczny, że w nim siedzę.
And obviously in the scariest car of all, the Ferrari, and the most expensive, we have someone who's a little bit more professional.
A w najstraszniejszym samochodzie ze wszystkich, Ferrari, no i najdroższy też jest, mamy kogoś, kto jest bardziej profesjonalny.
Hi Yanni, how are you?
Cześć Jani.
That hurts on so many levels.
To boli na tak wielu poziomach. Jak się z tym czujesz sam?
How do you feel about this, Sam?
I'll tell you, when this race is over, everybody's smiling and these are back on the lorry, comfortably safe and sound.
Powiem ci, kiedy ten wyścig się skończy. Wszyscy się uśmiechną i wrócą do ciężarówki cali i zdrowi.
Until then, though, we're gonna have some fun.
Do tego czasu będziemy się dobrze bawić.
So, first of all, let's do a sound check.
Po pierwsze zróbmy próbę brzmienia. Podkręcę moje trzy osiem, turbo V osiem.
I'm gonna rev up my three point eight litre turbocharged V eight. Whoa, lots of beastie noise.
Dużo hałasu.
I've got a lot of turbo noise here.
Jakby turbo hałas.
I'm the only turbocharged car, so let's have a listen to a naturally aspirated V eight.
Jestem jedynym samochodem z turbodoładowaniem, więc posłuchajmy V osiem wolnossącego.
Gotta say, even though you've got a soft limiter, that's a win so far to the Porsche, but Ferrari, away you go.
Nawet jeżeli masz soft limiter, na razie wygrywa Porsche. Ale Ferrari?
That's one nil.
jeden zero, wygrałem, koniec wyścigu, dziękuję bardzo.
Uh, we can all park up and go now. That's perfect. Thanks, everybody. That's a wrap.
<laughs> No, <laughs> we can't, we can't, we can't.
Nie możemy tak zrobić, nie możemy.
Listen, I've got to say a huge thank you to Supercars of Angeles Hyperclub for making this possible, and to Al Ain City Municipality for letting us play on the Tilal Sweihan drag race strip.
Muszę bardzo podziękować Supercars Miles Hopper Club za umożliwienie nam tego. I za umożliwienie nam jazdy po torze. Niesamowite.
Amazing. Now, if you haven't done so already, make sure you subscribe to this channel because we're gonna be uploading some more crazy videos thanks to that partnership.
Teraz, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał, bo dzięki tej współpracy będziemy przesyłać więcej szalonych filmów.
Let's get on with the racing.
Ale przejdźmy do wyścigów, zróbmy to.
Let's do this.
Come on.
Miałem to Ferrari, ale Porsche z napędem na cztery koła.
Oh, I murked them!
Doganiam go.
Okay,
Okej, więc problemy z trakcją. Nie dla ciebie, Rory. Sposób, w jaki to rusza, jest niesamowity. Co za auto.
What a thing.
I co za brzmienie. Zdecydowana wygrana.
Sam.
W porządku, jestem w LaFerrari. Oczywiście z problemami z przyczepnością. Jestem w LaFerrari i muszę oglądać Świętą Trójcę. I obaj mi uciekacie. To znaczy, nie obchodzi mnie to. Czy to ojciec i syn się ścigali? A Duch Święty został trochę z tyłu? Jak to rozumieć?
Just left a little bit behind. I don't know. Which way is it?
Nie wiem, ja miałem wywalony język, cały czas czekałem na komunię.
<laughs> That's so Irish of you, isn't it?
No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Najlepsze dwa z trzech.
Come on!
Come on!
Dalej Ferrari.
Oh,
Porsche znowu odjechało. Rozwalam ich. Tym razem jest bliżej. Ale niewystarczająco. Gdzie ten, co się tak śmieje? Tu jest. Co się dokładnie stało? Porsche wygrało, pokonując ćwierć mili w dziesięć i dwie dziesiąte sekundy. McLarenowi zajęło to dziesięć i pół sekundy, a Ferrari jedenaście i jedną dziesiątą sekundy.
eleven point one seconds.
Czy powinniśmy rozpędzić się do jakichś piętnastu kilometrów na godzinę i zrobić ćwierć mili i pół mili? Jak najbardziej. Wchodzę w to.
Race over
Wyścig jest na ćwierć mili?
mile, come on! I'm pulling up.
No dalej, doganiam Porsche.
Come on, McLaren!
Dawaj, McLaren.
Get hang in there.
Dawaj, dawaj.
Whoa! When anyone says, which is the best car at the Holy Trinity, we know what the answer is, don't we, Rory?
Czy ktoś może powiedzieć, kto samochód jest najlepszy ze Świętej Trójcy? Znamy odpowiedź, prawda, Rory?
That behaved itself then.
Byłem bardzo zachowawczy, bardzo bałem się wrzucić jedynkę, ale to po prostu jest niesamowite.
I was very scared about planting it in first gear, but it's just incredible.
Jestem pod wrażeniem, niesamowite.
I'm just honestly in awe. It's amazing.
I actually thought I was gonna reel you back in.
W pewnym momencie myślałem, że naprawdę wrócę.
At one point I was reeling you in, but it just wasn't enough.
Doganiałem cię, ale to nie wystarczyło.
I was never gonna catch you.
Nigdy cię nie złapię.
How about you, Sam?
A ty sam? Byłeś tak daleko z tyłu z problemami z trakcją.
You were, you were way behind, right? Just wheel spin?
I was still spinning in third, so...
No, nawet na trójce miałem problemy z trakcją, więc... No dobra, zróbmy wyścig na drugim biegu.
Right, now let's do a rolling race in second gear from around fifty kilometres an hour.
Zobaczymy, co się stanie.
See what happens.
Matt, could you confirm the speed again, please?
Matt, czy możesz potwierdzić prędkość?
I'll be roughly fifty kilometres an hour in second gear.
pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na dwójce. To brzmi przerażająco.
Yep, that sounds terrifying.
Dziękuję.
Ready? Three, two, one, go! Come on, Ferrari! Woo-hoo-hoo! I'm gonna get this Porsche.
Dogonię to Porsche.
No, I'm not.
Nie, jednak nie.
My bad.
Mój błąd.
Yeah! Right, what we're gonna do now is a rolling race from a hundred kilometres an hour in third gear.
Teraz zróbmy wyścig od stu kilometrów na godzinę. Z trójki. Spróbujmy wyeliminować problemy z trakcją.
Try and take out the wheel spin. Three, two, one, go. Come on, get that Porsche!
Złap to Porsche.
Come on! Been to the quarter mile, not quite.
Nie zdążyłem na ćwierć mili.
I'm gonna have him to the blooming half line.
Ale na połówkę sprawa jest otwarta.
Here we are. Come on! Whoa! Interesting.
Interesujące.
Very, very interesting.
Bardzo interesujące.
Big win to the Ferrari, right, Sam?
Wielka wygrana Ferrari, prawda, Sam?
Yeah, like, it's a big win, but this car is an absolute handful.
Tak, jakby to była wielka wygrana, ale ten samochód to absolutna gratka. Cieszę się, że to ty go prowadzisz, a nie ja, bo to jest szaleństwo.
I'm glad you're driving it and not me, because this is actually a real pussycat. I thought I was just out of it completely because the Porsche just shot off.
Myślałem, że już po wszystkim, bo Porsche po prostu wystrzeliło.
I think you floored it before I did.
Myślę, że ruszyłeś przede mną.
I don't know, or maybe it's just my turbo lag.
Nie wiem, a może to moje opóźnienie. Porsche wygrało na ćwierć mili, ale myślę, że mogłem cię wyprzedzić na pół mili, Rory.
Now, the Porsche did win to the quarter mile, but I think I might have had you at the half mile, Rory.
That was such an intense race.
To był bardzo intensywny wyścig. Byłem pierwszy, tak jak mówisz, a potem obserwowałem ciebie obok mnie.
I was off first, like you say, and then I was just watching you next to me.
Wydawało mi się, że na pewnym etapie byłeś przede mną i myślałem, że wróciłem i wygrałem, bo twój samochód po prostu się zatrzymał.
I thought you were in front of me at one stage, and I thought that I came back and won because your car kind of just stopped.
Ale mogę się mylić.
But I might be wrong. It was just quite intense, to be honest.
To było dość intensywne.
Well, do you know what we'll have to do?
Wiesz, co musimy zrobić?
We're gonna have to just have a look at the action replay to decide.
Będziemy musieli obejrzeć powtórkę.
I have no idea.
Ja nie mam pojęcia.
I won.
Wygrałem.
Oh, yeah, I forgot about that.
No tak, zapomniałem o tym, wygrałeś.
You, you definitely won.
As you can see in the slow motion replay, the McLaren beats the Porsche by a nose.
Jak widać na powtórce, McLaren wygrał o włos. Teraz zróbmy test hamowania od stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Now we're gonna do a brake test from one hundred and sixty kilometers an hour.
Kiedy dotrzemy do linii pełne zatrzymanie, wygrywa auto, które zatrzyma się najszybciej.
When we reach the line, full emergency stop, whichever car stops in the shortest distance. If you'd rather watch another drag race with some epic cars, click on the pop-out banner screen or scan the Q R code on screen.
Jeżeli wolisz inny wyścig z epickimi autami, skorzystaj z kodu Q R.
Right, let's do this.
Zróbmy to.
Oh! Sam, you and I couldn't be closer, but I think the order is this.
Sam, ty i ja nie moglibyśmy być bliżej, ale myślę, że kolejność jest taka. Porsche wygrywa, potem Ferrari, na końcu McLaren.
Porsche wins, then Ferrari, and lastly McLaren.
Tak myślę.
Yeah, I think so.
To było niesamowite.
Well, there we go. It's been amazing. Now, if you want to compare these cars to quarter mile times to everything else we've ever drag raced, just click on the Carwow logo.
Jeżeli chcesz porównać czasy tych samochodów na ćwierć mili, to skorzystaj z naszej strony internetowej. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.
Thanks for watching, and I'll see you next time.